Hejka wszystkim, witajcie drodzy czytelnicy i słuchacze radia. To kolejny odcinek oczywiście naszej ukochanej pielęgniarki. I dzisiaj będziemy rozmawiać sobie na temat mundurków, bo ostatnio dostałam parę pytanek, na przykład czy warto nosić cichobiegi, albo jakie firmy medyczne polecam, jeśli chodzi o zakup mundurku, czy warto kupić mundurek szybciej, zanim pójdzie się jeszcze na studia. Odpowiedzi na te pytania oczywiście w tym filmiku. Na początek odpowiem na najważniejsze pytanie. Zanim pójdziecie na studia, czy to położnictwo, czy to lekarski, czy to pielęgniarstwo, stop! Jeszcze nie kupujcie tego mundurku, bo możecie mieć mundurek wytyczony z góry od uczelni. Na przykład jak ja. Ja studiuję, jak już wiecie, na Uniwersytecie Zielonogórskim i mam odgórnie założony, jaki powinnam nosić mundurek. Jest to mundurek firmy edell. Prezentuje się, zaraz Wam pokażę jak. Dodatkowo mieliśmy szansę zakupić sobie jeszcze do szarych spodni szarą bluzę medyczną. A jeszcze nie do niedawna dostaliśmy także zezwolenie na sukienkę medyczną, która też jest jak najbardziej dobrze wskazana na lato, bo jest gorąco. Co sądzę na temat firmy edell, bo te wszystkie produkty, ta cała odzież medyczna, którą mamy wytyczoną ze szkoły, jest z firmy edell. Tak, my mamy akurat stacjonarny sklep firmy edell w Zielonej Górze. Właściwie to nie sklep, to już jest cały taki jakby, że tak powiem, zakład, gdzie tam też szyją, doszywają coś i tak dalej. Bo możecie też zamówić z firmy edell przez internet, zaznaczam. Firma edell jest bardzo dobrą firmą, jeśli chodzi o zimę, bo powiem tak, jeśli chodzi o materiał, on nie jest tak stuprocentowo przepuszczalny, czyli trzyma ciepło. Jest idealny na zimowe pory, na jesienne pory, kiedy jest chłodniej. Naprawdę firma edell bardzo dobrze się sprawdza. Co do jakości, jeśli chodzi o szycie. Z tymi szyciami powiem tak, bywało różnie, bo bardzo często zwykła sytuacja i od razu mundurek mi się już parę razy rozerwał, kieszonka mi się rozerwała. On nie był tak mocno noszony przeze mnie, bo ja na przemian noszę wszystkie mundurki. Na przykład sukienkę nosiłam bardzo krótko, bo nosiłam ją 2 tygodnie, a już mi się zamek troszeczkę podpruwał na samym dole. Zaraz Wam pokażę, w jakim miejscu, bo przyszywałam go.
Tak samo kieszenie. Tutaj na dole zamek troszeczkę mi się o tutaj podpruł, ale to był bardzo mały kawałek. Materiał jest bardzo dobry, bardzo wytrzymały. Niestety ma takie skłonności do prucia, więc tutaj trzeba uważać z tymi mundurkami. Jeśli chodzi o krój spodni tej firmy, to nie wiem, może ja mam jakieś niewymiarowe nogi, <laughs> ale powiem tak, że przy udach bardzo uciska mnie zawsze ten mundurek, a w dół, gdzie mamy łydki, jest bardzo luźny. I to nigdy nie było dla mnie zrozumiałe, dlaczego w tych mundurkach tak po prostu jest. Ale nie narzekam na te mundurki, one są naprawdę w porządku, są ok, bo mają bardzo duży wybór, co bardzo mnie cieszy. Kolejną firmą, jaką posiadam, to jest firma Uniformix. I tu na Uniformixie musicie uważać, bo ja zamówiłam rozmiar M, ale rozmiar M jest tak wielki, że ja nie wiem, to jest naprawdę zawyżona rozmiarówka. Jeśli spodnie, na przykład w moim wzroście 168, waga 58 kg, <laughs> to niestety nie zamawiajcie rozmiaru M. W moim kroju tylko S, sama się zdziwiłam. Dziękuję, to też jest komplement dla mnie, że mogę nosić S-ki, ale po prostu następnym razem musicie uważać na dokładne wymiary przy firmie Uniformix. Bardzo fajna firma, fajnie, że te spodnie są wiązane, czyli można je uregulować, że pomimo tego, że zamówiłam M-kę, mogę jeszcze je uregulować, chociaż nogawki wyglądają na mnie jak troszeczkę bardzo workowato, co nie ukrywam, też jest z jednej strony wygodne, więc czy ja wiem, czy warto ubierać się też tak obcisło do szpitala? Workowato jest w porządku. Uniformix jest bardzo dobrą firmą, nie farbuje, kolor po kilku praniach nadal jest czerwony, <laughs> nie jest wyblakły. Tak samo przy Edellu kolor nie wyblaka, jest bardzo dobry. Co tu mogę jeszcze na temat tych spodni powiedzieć? Są wygodne, są fajne, ale uwaga na rozmiarówkę. Mam jeszcze mundurek myszkę Miki z firmy Stelo. Ona była bardzo droga, 120 zł kosztowała. I co mogę na ten temat powiedzieć? Przede wszystkim firma Stelo ma bardzo, bardzo duży wybór różnych wzorów, ale ceny też nie są takie tanie. Materiał jest bardzo dobry, jest przepuszczalny, jest wszystko w porządku, ale ceny naprawdę czasami zwalają z nóg, bo za bluzę dałam 120 zł. Jest to bardzo dużo, ale jest naprawdę dobra. A i trzeba uważać, bo bluza ze Stelo mi zafarbowała, czyli niedobrze, więc uwaga, bo miałam myszkę Miki białą, a teraz mam pół szaro-białą.
Przejdźmy dalej. To są najzwyklejsze spodnie po mojej mamie, zwykłe białe spodnie. Bardzo często jak nie mogę ubrać tych szarych, nie mogę ubrać czerwonych, ubieram najzwyklejsze białe spodnie z takiego lekkiego materiału. Warto się w takie zaopatrzyć. Są w porządku, to jest jeden z moich must have. Ubieram pasek, ubieram te spodnie, jakąś bluzę i jestem gotowa do szpitala. A ostatnio zakupiłam sobie dwie ładne bluzy medyczne. No popatrzcie, jakie śliczne! Są mega urocze. Ja chyba mam jakiś sentyment do tej myszki Miki, tak mi się wydaje. Jeszcze ich nie przetestowałam i szczerze mówiąc nie mam pojęcia, skąd one są. Kosztowały po 40 zł, mają 100% bawełny i prezentują się mniej więcej tak. Uwaga, po dwie kieszonki i się tak prezentują. No, są zwykłe, najzwyklejsze bluzy medyczne. Mam jeszcze taką w owieczki. Prześliczna, prawda? Przyniosła ostatnio do szpitala taka pani te bluzy medyczne, która jest opiekunem medycznym i po prostu chyba dostaje od jakiejś koleżanki zamówienia i tam te bluzy tak jakby sprzedaje w szpitalu. I ja sobie takie dwie wzięłam. Są mega urocze i mam nadzieję, że dobrze je wykorzystam. Teraz przejdźmy do butów medycznych, bo to jest też dla Was dosyć, z tego co słyszałam, zagadka. Mam cichobiegi, jak widzicie, już trochę wynoszone. Naprawdę, zużycie jest przede wszystkim. Doktora Cichobiega dostałam jakoś w grudniu i od grudnia już tak się zdążyły zużyć, jeśli noszę je prawie codziennie. Buty są drogie, nie ukrywam, 150 zł to jest bardzo dużo, ale tak, zalety tych butów to przede wszystkim profilowana wkładka, co jakby tak fajnie układa nogę, jest przede wszystkim dzięki temu są wygodne. Ja nie wyobrażam sobie, żeby moje buty do szpitala nie miały tego, bo bez tego takie buty klapkowate ciągle mi spadały z nogi. Tak więc to musi być, naprawdę. To jest wygoda, wygoda przede wszystkim dla użytkownika butów. Dużo fajnych wzorów, bardzo ładne, wygodne, wytrzymałe. Minusy. Minusem przede wszystkim tych butów jest to, że w lato w nich jest za gorąco. Totalnie za gorąco. Noga się mega poci w nich, jak w każdych takich krytych butach po prostu. Więc na lato klapeczki. Chodzi mi o te największe upały, które ostatnio przechodziły przez Polskę. Właściwie nadal są, bo widzę słoneczko za oknem, ale no. Dalej. To były moje pierwsze klapeczki medyczne, które nosiłam głównie na pracownię. Co o nich mogę powiedzieć? Kupiłam je w zwykłym sklepie medycznym, pomyślałam sobie, a będę prawdziwa jak prawdziwa piguła, kupię sobie na takim obcasku. Plusy i minusy tych butów. Minusy, nie mają tego czegoś, że spadały mi z nogi.
Kolejnym minusem, nie umiem chodzić na koturnach i często mi się kostka wyginała w tych butach. Przewiewne, fajne. Powiem Wam, że na tej pracowni nie byłyśmy za długo, ale pamiętam, że nie pociła mi się jakoś mega noga w nich, więc było w porządku. Miałam je też na wakacyjnej praktyce, więc też sprawowały się dobrze. Gdyby mi ta noga się nie wyginała i gdyby czasami nie spadały, jak na przykład cofałam łóżkiem i po prostu no, spadły mi z nogi. Ale są w porządku, naprawdę. Jeszcze pewnie nie raz je ubiorę. Kolejne klapeczki. Dlaczego kupiłam sobie klapki, mówiąc o tym, że niefajne są klapki, które są bez tego tylnego zapięcia? To też w zwykłym sklepie medycznym sobie kupiłam. Po pierwsze, one nie są na koturnie i są dużo wygodniejsze. Na cichobiegi nie było mnie na początku stać, bo te buty kosztowały 60 zł, cichobiegi 150, <laughs> także tutaj już jest zdecydowana różnica. Ale z tego co pamiętam, na samym początku roku zapomniałam butów medycznych do Zielonej Góry i pierwszy tydzień miałam chodzić bez butów, ale sobie tak pomyślałam, dobra, kupię sobie jeszcze jedne. No i kupiłam. I te klapki są mega, mega wygodne. Mają to takie fajne futereczko w środku i są takie fajne mięciusie, jak się chodzi, jak w takich kapciuszkach, a nie w klapkach medycznych. I za to je właśnie polecam. Miękkość butów, wygoda jest przede wszystkim. Jeszcze jest jedna firma, którą chciałabym Wam polecić ze względu na bardzo tanie mundurki, gdzie za stówkę obkupicie się tak, że macie cały komplecik. Jest to firma colormed i z niej w najbliższym czasie chciałabym zamówić mundurek. Moja koleżanka ma bardzo ładny turkusowy i też mi się spodobał, więc myślę nad tym, żeby sobie kupić coś z Colormedu jeszcze i myślę nad firmą Handpro, ze względu na to, że tutaj widziałam u siebie w mieście, że pielęgniarki chodzą w tych mundurkach i te mundurki, oni mają tak naprawdę duży wybór tych mundurków i nie są w złej cenie. I to bardzo mi się podoba, więc zastanowię się nad tym w najbliższej przyszłości. Na razie nie mam pieniążków, bo zakupiłam sobie takie ładne bluzki medyczne. A jeszcze zapomniałam wspomnieć o bluzkach medycznych. To też jest największy złoty środek na najbardziej gorętsze dni, bo to jest bawełniana zwykła bluzeczka, a jednocześnie bluza medyczna. Więc to polecam na naprawdę gorące dni, bo materiał musi być przepuszczalny w takie upalne lato, jakie mamy teraz. Więc dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym odcineczku.